Cześć, witajcie, z tej strony Bodzio. To kolejny dzień, dzień życia z serwisu. Tym razem mam tutaj um, laptop marki Acer. Jest to model, zaraz wam powiem, tylko sobie otworzę, jest to Aspire czy, czy jakoś V piętnaście Nitro. I co mu dolega? W jego przypadku tutaj mamy taką przyczynę, już wam pokażę. Akurat zanim pokażę, to powiem tak, w jego przypadku jest awaria, bo laptop nie odpala, milczy, działa tylko na zasilaczu. Więc prawdopodobieństwo padła nam tutaj bateria, zaraz wam tak yy, na szybciutko wam pokażę. Widzicie? Brak reakcji. Oczywiście teraz przejdę do jego rozbiórki, więc yy, już wam powiem, yy, oczywiście wcześniej musiałem wyjąć baterię do tego laptopa, żeby móc kupić nową, więc bateria oczywiście została wyjęta yy, tego. Bateria w ogóle nie posiada prądu, na nie działa laptop, nie chce odpalić, nawet nie chce się yy, w ogóle ładować. Nie wiem, co jej się stało. Możliwe, że padła, bo ona wcześniej jeszcze trochę ładowała i trzymała prąd, ale bardzo krótko. Więc teraz przechodzimy do rozbiórki, montujemy i otwieramy nasz laptop. Ok, moi drodzy, zanim zacznę, rozpocznę montaż y, baterii do laptopa. Czy jest między nimi różnica? Sprawdzałem.
Teoretycznie różnicy nie ma żadnej, może poza jednym, że jeden z przewodów tutaj nowej baterii, czyli tej, jest biały, a w tej starej jest niebieski, ale pozostałe przewody są tych samych kolorów, no może jeszcze jeden jest brązowy, a w starym pomarańczowy. Ale to różnicy nie ma co do działalności. Jedyną najważniejszą różnicą, nowa bateria ma trzy tysiące osiemset miliamperogodzin, a stara miała w tym przypadku cztery tysiące sześćset pięć miliamperogodzin. Czyli troszeczkę jest ta słabsza od tej starej, ale myślę, że jak na nową baterię, która ma jedenaście przecinek cztery wolta, i tak na pewno dłużej wytrzyma niż ta. Więc na pewno będziemy mieli tam chwilę coś czasu popracować i tak dalej. Więc przechodzę do podpięcia. Ok, po podłączeniu do ładowarki laptop się już nam, proszę, pięknie uruchamia. Już wam pokazuję. Się włącza. Oczywiście pierwsze informacje o porcie U S B wszystkie, bo były, zostały odłączone. Już laptop się nam załącza, Windows. Już wszystko jest grane, więc spokojnie laptop będzie już pracował. Tak wygląda właśnie sprawa z laptopem. Ja teraz już go swobodnie poskręcam, żeby tego już na koniec nie przedłużać. Wam to pokazałem, jak można wymienić baterię. Jeżeli ktoś naprawdę nie potrafi sobie samemu wymienić baterii, to raczej nie radzę tego robić na własną rękę. Lepiej zlecić komuś, kto już na tym ma pewną wiedzę i się zna, bo każdy laptop jest inny. Więc w takich przypadkach dać komuś, zapłacić sobie, a wiedzieć, mamy pewność, że sprzęt nam będzie działał. Dobrze, z mojej strony by było na tyle, więc do zobaczenia, cześć i papa. Ja teraz go na koniec szybko poskręcam. Cześć.